Szczęść Boże, witajcie. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Łukasza. Było już około godziny szóstej, mrok ogarnął całą ziemię, aż do godziny dziewiątej. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozdarła się przez środek. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Po tych słowach wyzionął ducha. Był tam człowiek dobry i sprawiedliwy, imieniem Józef, członek Wysokiej Rady. On to udał się do Piłata i poprosił o ciało Jezusa. Zdjął je z krzyża, owinął w płótno i złożył w grobie, wykutym w skale, w którym nikt jeszcze nie był pochowany. Pierwszy dzień tygodnia niewiasty poszły skoro świt do grobu, niosąc przygotowane wonności. Kamień od grobu został odsunięty, a skoro weszły, nie znalazły ciała Pana Jezusa. Gdy wobec tego były bezradne, nagle stanęło przed nimi dwóch mężów w lśniących szatach. Przestraszone pochyliły twarze ku ziemi, lecz tamci rzekli do nich: Dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tutaj. Zmartwychwstał. Dzisiaj wspominamy wszystkich zmarłych. Nie tylko tych świętych, ale też wszystkich zmarłych bliskich naszemu sercu, o których nie wiemy, czy już są z Bogiem, czy jeszcze trwają w oczyszczeniu. Często nam towarzyszy smutek z tego powodu, że tych osób nie ma już tutaj na ziemi, że nie możemy z nimi realnie porozmawiać, spotkać się, przytulić się do nich. Z pomocą dzisiaj przychodzi nam Maryja i pokazuje nam, co mamy zrobić, a co sama dokonała pod krzyżem. Oddać Bogu. Nie zatrzymywać dla siebie przez smutek, żal, ale oddać Bogu. Nie zostawić, porzucić, ale oddać ich w kochające ręce Boga. Tych, których my pokochaliśmy. Oddać w Jego ręce, oddać w Jego jeszcze większą, piękniejszą i doskonalszą miłość. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.